Zespół Szkół Licealnych i Zawodowych imienia Unii Europejskiej w Sulęcinie to największa, najlepiej wyposażona szkoła ponadgimnazjalna w powiecie sulęcińskim. Położenie szkoły zapewnia bardzo dobry dojazd z każdej miejscowości zlokalizowanej nie tylko na terenie powiatu, lecz także z sąsiednich różnych kierunków. Dla uczniów z odległych miejsc zapewnia dziewięćdziesiąt miejsc w pobliskim szkolnym internacie z całodziennym wyżywieniem pod opieką wykwalifikowanej kadry pedagogicznej. Baza szkoły odpowiada wysokim standardom edukacyjnym. Do dyspozycji uczniów są najnowszej generacji pomoce i środki dydaktyczne, audiowizualne i multimedialne dostępne w estetycznych i nowocześnie wyposażonych pracowniach i gabinetach lekcyjnych.
W skład zespołu wchodzi kilka typów szkół, między innymi liceum ogólnokształcące, technikum, zasadnicza szkoła zawodowa, szkoła policealna i liceum ogólnokształcące dla dorosłych. Jeżeli chodzi o technikum, to kształcimy w zawodzie technik pojazdów samochodowych, technik mechatronik, technik hotelarstwa, technik żywienia usług gastronomicznych, technik informatyk, technik logistyk. Na przestrzeni ostatnich lat szkoła się bardzo dynamicznie rozwija. Sięgnęliśmy po środki unijne. Udało nam się napisać z wielkim sukcesem projekty i tym samym doposażyliśmy szkołę w nowoczesny sprzęt z zakresu wszystkich branż, które wymieniłam. Oprócz projektów twardych w szkole zrealizowaliśmy mnóstwo, naprawdę bardzo wiele projektów miękkich. Dzięki temu uczniowie zostali doposażeni w dodatkową wiedzę, umiejętności zawodowe.
Mechanik-monter maszyn i urządzeń to specjalista w zakresie projektowania, konstruowania, budowy, eksploatacji maszyn i urządzeń mechanicznych. Dzięki nowym specjalnościom pozwalającym na poznanie nowoczesnych technologii wykorzystywanych w przemyśle, ten zawód należy do najnowocześniejszych i najbardziej poszukiwanych na rynku pracy. Przemysł metalowy, maszynowy, budowlany, górniczy, rolniczy, sektor usług, transportu i komunikacji stanowi główne zaplecze pracy dla wykwalifikowanych mechaników. Ze względu na wszechstronne przygotowanie w dziedzinie technologii mechanicznej jest to zawód niezwykle uniwersalny, a zarazem wymagający specjalistycznych umiejętności i kompetencji zawodowych zdobywanych nie tylko drogą nauki formalnej w szkołach zawodowych, ale także nieformalnej, na przykład w miejscach pracy poprzez osobiste doświadczenia. Zdobywane również na kursach zawodowych, które dają możliwość szybkiego przekwalifikowania się, będąc odpowiedzią na zmieniające się potrzeby rynku pracy i zatrudnienia.
Jest to pracownia obróbki mechanicznej. Również realizujemy zajęcia tutaj z pomiarów warsztatowych. Uczniowie rozpoczynający edukację w przedmiotach techniki wytwarzania mają tutaj za zadanie zapoznać się z podstawowymi rodzajami obróbki mechanicznej, czyli toczenie, frezowanie, szlifowanie, cięcie na maszynach oraz pomiary warsztatowe.
Osoba ubiegająca się o dyplom uprawniający do wykonywania zawodu mechanika montera maszyn i urządzeń powinna zdać egzamin zawodowy z klasyfikacji M siedemnaście Montaż i obsługa maszyn i urządzeń.
Na tym dziale młodzież kształci się na półautomatach typu Migomat w różnych technikach spawania. Mamy jeszcze spawanie w aluminium, ale młodzież w, w tym kierunku jeszcze nie jest u nas kształcona.
Celem kształcenia zawodowego jest przygotowanie uczących się do życia w warunkach współczesnego świata, wykonywania pracy zawodowej i aktywnego funkcjonowania na zmieniającym się rynku pracy. W procesie kształcenia zawodowego ważne jest integrowanie i korelowanie kształcenia ogólnego i zawodowego, w tym doskonalenie kompetencji kluczowych nabytych w procesie kształcenia ogólnego z uwzględnieniem niższych etapów edukacyjnych. Odpowiedni poziom wiedzy ogólnej powiązanej z wiedzą zawodową przyczyni się do podniesienia poziomu umiejętności zawodowych absolwentów szkół kształcących w zawodach, a tym samym zapewni im możliwość sprostania wyzwaniom zmieniającego się rynku pracy. W procesie kształcenia zawodowego są podejmowane działania wspomagające rozwój każdego uczącego się stosownie do jego potrzeb i możliwości, ze szczególnym uwzględnieniem indywidualnych ścieżek edukacji i kariery, możliwości podnoszenia poziomu wykształcenia i kwalifikacji zawodowych oraz zapobiegania przedwczesnemu kończeniu nauki. Elastycznemu reagowaniu systemu kształcenia zawodowego na potrzeby rynku pracy, jego otwartości na uczenie się przez całe życie oraz mobilności edukacyjnej i zawodowej absolwentów ma służyć wyodrębnienie kwalifikacji w ramach poszczególnych zawodów wpisanych do kwalifikacji zawodów szkolnictwa zawodowego. Absolwent szkoły kształcącej w zawodzie mechanik, monter maszyn i urządzeń powinien być przygotowany do wykonywania następujących zadań zawodowych: przestrzegania zasad sporządzania rysunku technicznego maszynowego, sporządzania szkiców części maszyn, sporządzania rysunków technicznych z wykorzystaniem technik komputerowych, rozróżnienia części maszyn i urządzeń, rozróżniania rodzajów połączeń, przestrzegania zasad tolerancji i pasowań, rozróżniania materiałów konstrukcyjne i eksploatacyjne, rozróżniania środków transportu wewnętrznego, dobierania sposobów transportu i składowania materiałów, rozpoznawania rodzajów korozji oraz określania sposobów ochrony przed korozją, rozróżniania technik i metod wytwarzania części maszyn i urządzeń, rozróżniania maszyn, urządzeń i narzędzi do obróbki ręcznej i maszynowej.
Jeżeli jest zawód w szkole technik mechanik o specjalizacji spawalnictwa, dostają papiery Unii Europejskiej właśnie spawalnicze, które mogą na całym terenie Unii Europejskiej być jako spawacz.
Udział uczniów w różnych zajęciach pozalekcyjnych, w różnych formach innych doskonalenia wiedzy i umiejętności jest bardzo istotny i bardzo ważny. Możemy poszczycić się nie tylko zawodami sportowymi, ale przede wszystkim umiejętnościami teatralnymi uczniów, jak i też wieloma wyjazdami, udziałami w konkursach, olimpiadach, turniejach.
Promujemy miejscową młodzież, staramy się otworzyć im drogi do tego, aby mogli odnaleźć się na rynku pracy. Umożliwiamy im to w zawodach takich jak elektryk, elektromechanik, monter, ślusarz, spawacz. Jest to obopólna korzyść, ponieważ my jako firma oferujemy tym młodym ludziom możliwość zdobycia doświadczenia, uczenia się od naszych doświadczonych inżynierów. Wyjeżdżając na różne międzynarodowe projekty, młodzi adepci mogą zobaczyć troszeczkę świata. My natomiast jako firma zyskujemy to, że młodzi ludzie, którzy dostali od nas szansę, zdobyli doświadczenie, wiedzę, zazwyczaj zostają z nami na dłużej, utożsamiają się z firmą i jest to taka obopólna więź z reguły na długie lata.
Tą szkołę, no bo tutaj dużo, tutaj miałem takie perspektywy, nie? Logistyk, nie? Na przykład w Słubicach jest spedytor, a tutaj jest logistyk, no i mi się właśnie bardziej spodobał logistyk, bo to jest, no, to jest szersze pojęcie, nie?
No więcej możliwości.
No i pani dyrektor też tutaj dużo się stara o uczniów, dba o nich, nie? Bo
No są tu możliwości w tej szkole, można się rozwinąć.
no, a ja na przykład uważam, że tutaj można poznać dużo ciekawych osób, dużo fajnych nauczycieli i szkoła sama w sobie jest wysoko, na wysokim poziomie, nie?
Tak, w ogóle.
I, i warto tutaj przyjść, naprawdę, nie? Moim zdaniem.
Przede wszystkim szkoła może przyciągnąć, nie chodzi tylko mi o rozwijanie umiejętności takich typowo stricte związanych z edukacją, ale szkoła przede wszystkim może przyciągnąć ciepłem, atmosferą panującą w tej szkole, kadrą pedagogiczną, wysoko do tego przygotowaną. I to jest chyba takim naj... swoim sercem, inaczej krótko mówiąc.